Siema! Witam was, właśnie zginąłem teraz, no ale dzisiaj witam was i dzisiaj gramy sobie w, o, oczywiście w G T A, już trochę dawno nie było odcinka, więc postanowiłem, że po prostu pogramy sobie w G T A. I dzisiaj myślę, że nagram e, jakiś taki chyba dłuższy film, tak myślę. No i co no, e, myślę, że nie wiem. O, kto wyje? Co się dzieje? Kto puka?
Ugh, Lanek, czemu zamknąłeś mnie w szafie?
Jak w szafie? Chłopie, zapomniałem, że to ty.
Co, jak zapomniałeś, że to ja? Przecież przyszedłem dzisiaj, czemu mnie zamknąłeś?
Ja, my, ja myślałem, że to w ogóle kto, kto inny.
Dawaj G T A, ja gram dziś. Ja gram dziś. Nie działa bieganie.
Idziesz do fryzjera, dawaj.
Mam iść do fryzjera?
Tak, idź do fryzjera, zrób sobie kucyka.
Nie dobra, a może rozpoczniemy naprawdę ten odcinek, że powiemy widzom, o co chodzi, bo <laughs> się coś odpieprzyło. Patrzę ci w oczy i widzę przerażenie.
No bo nie wiem, o co chodzi, bo coś chcę zrobić.
Kon- no kontynuujmy, wytłumacz widzom, co dzisiaj robimy.
A, dzisiaj będziemy... E, <laughs> nie wiem.
No będziemy sprawdzać, jak sobie ja poradzę w G T A.
Ale myślę, że można zrobić e, tak, jaki miałeś pomysł przed odcinkiem, czyli zrobić e, jakby napad na wojsko, cześć. Na przykład ukraść samolot o jakiś, na przykład lasera.
Czyli mam taki cel.
No, na przykład lasera.
A mogę sobie zrespić jakiś ten?
I będzie kilka dzisiaj zadań, no i zobaczymy, ile wykonasz. Będzie może z pięć albo z trzy, czy coś takiego. Zobaczymy, czy będzie jeden na trzy wykonane, czy dwa na trzy, czy trzy na trzy. Na razie to baza wojskowa, no i czekamy aż...
Czyli to jest pierwsze wyzwanie moje.
Jeżeli się ci nie uda w ciągu tam powiedzmy kilku minut e, zrobić tego zadania, to wtedy przegry-, przegrywasz.
No. Ile mam czas?
E, zróbmy tak, bo ile? No zróbmy z trzydzieści minut filmu, to na każde zadanie może mogą być trzy na przykład i będziesz miał dziesięć minut na każde zadanie.
Jak się wyłącza radio, bo włączyłem radio, a nie chcę, żebyś miał praw autorskich.
Albo, y, albo dziesięć minut, albo z pięć minut lepiej, bezpieczniej może. Ale dopiero jak tam dojedziesz i tak dalej.
No. Dzisiaj gramy ogólnie na moich sławach. Ma do G H siedemset pięć.
Tylko ty wiesz, gdzie jest baza?
Tak, zaznaczyłem se. Widzisz, tu jest...
Bo mapa jest nieodkryta.
Tak, ale ja zaznaczyłem, bo ja znam na pamięć.
Więc dzisiaj będzie fajny odcinek i go wrzucę dzisiaj, a tamten wczorajszy z Rocketa wrzucę w kolejne dni.
To ja jeszcze zrobię miniaturę, jak chcesz, do twojego.
Można dzisiaj dwa filmy nagrać, jeszcze z Forta można jeden nagrać. Jeszcze taki jeden filmik.
Ah. Zaparkowałem, widzisz? Ja chcę tego. Dobra, a ty, ty mów coś widzom, a nie, że ja, ja nagrywam na twoim kanale. <laughs>
Jedziemy sobie, teraz ja prowadzę, jak coś widzowie.
O, o!
A nie, to ty prowadzisz, pomyliłem ręce. <laughs> Po co? Nie otwieraj.
<laughs>
Musiałeś to zrobić.
Musiałem, jestem, jestem gangsta, widzowie. Zatem ja mam takie auto w online, mi się podoba. Nie jest najszybsze, ale mi się podobało.
Więc myślę, że będą trzy zadania. Najpierw to na bazę wojskową musisz lasera ukraść.
Lasera.
Laser, samolot, ten, ten szybki samolot i bez kodów.
Wiem, co to jest laser. Bez kodów.
Bo są kody.
To patrz na moje życie.
<laughs> Na przykład, no już miałem pewność, że to.
Czemu, a czemu ja mam w ogóle gwiazdki teraz, to...
No i musisz sobie poradzić z policją. Znaczy, uciec.
Mam już z policją lecieć. Ile, ile mam prób, jak kaluch, czy robimy trzy?
<laughs> Dobra, zrobimy trzy próby.
Mhm.
Może nie na czas, tylko trzy próby albo coś.
Ja tak może usiądę bliżej ciebie, bo...
Ale jakby po prostu jak stwierdzę, że za długo robisz, to po prostu powiem, że nie, nie zrobiłeś tego i tyle. Jak stwierdzę, że za długo się męczysz z tym.
Męczę się, chłopie, ja jestem drive mistrz, patrz na to. Czekaj. Na P S ie się to tak robi.
No na P S-ie to się tak robi.
Patrz! Pana to robiłem, zrobiłem trzysta sześćdziesiąt. Ahaha. Na P S ie się też tak robi podobnie, że dajesz e, ten przód, e, cofanie i ten.
Przywitaj się z widzami do kamery. Jest włączona.
Jezu, jak się zesrałem, ja bez maski siedzę. <laughs>
<laughs>
Zdejmij tą kamerę, bo się boję teraz.
Nie, bo ona jest odpięta. <laughs>
Jest odpięta, na pewno.
No.
Zabiję cię, jak się okaże, że nie.
Albo, te, albo tak.
Patrz, baza wojskowa, patrz na minimapę. Tutaj jest takie niedokończone, widzisz?
To zapewne będzie baza. No tu w lewo.
Jest niedokończona ten, jest niedokończona droga.
W lewo.
A, a jak przejedziesz tu?
Ty, można też zrobić
Pan, pana mapę, pana mapę. Jak jedziesz sobie? Jedziesz, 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 jedziesz.
przepisową jazdę w którymś odcinku.
Przepisowa jazda. Aha, nie, nie ujawniło mi się, dobra.
My, my z jamnikiem zrobili przepisową odcinku.
Ty! Przebili opony już.
Leć, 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 od razu, laser atakowane.
Ale tu są czołgi, wiesz?
Wiem, ale trzeba od razu lecieć, uciekać od nich. Widzisz, tam ktoś już startuje.
Ta, to nie online. O, tu jest Titan! Stary, <laughs> robimy Titana czy lasera?
Dobra, Titana weź se.
Titana mam brać?
No bo ale fajnie wygląda. Zmieniłem zadanie, bo po prostu fajny jest ten Titan.
Czekaj, shift.
Proszę, bo musisz szybko to startować, bo to jest problem wystartować tak szybko też. Ale w Titanie wygrasz chyba, bo jest on zbyt gruby.
Patrz.
Nie, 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 nie. Nie, nie. Za pierwszym chyba zrobisz, co nie?
Nie wiem, czołg i tak mi go rozwali, bo...
No ale musisz odlecieć, kill, tak kawałek musisz odlecieć od tej bazy, żeby ci to zaliczyć.
A poza tym i tak nie ma laserów.
<gasps> Zabiją cię. <laughs>
Jak się startuje? Na pięć.
Na pięć. Tylko tamten pięć.
Cholera, muszę wycofać na pas startowe.
No to jeszcze musisz ogarnąć sterowanie na tej, na tej, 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 co, no jak wiesz, na tej numerycznej, o tej, no.
Na tej piątce? Czy na, czy na, na tej tutaj? Na tej tu, gdzie trzymam palec? Na tej takiej po prawej stronie. Tu jest numer... Na tej.
No to się nie wiem jak nazywało, nie numeryczna, tylko nazywała się ona... Naprawdę uderzyłeś?
Uderzyłem. Pierwsza próba zmarnowana. Sorry. Może to po prostu się trzęsie biurko.
No bo jak tak uderzysz, to się trzęsie, wiadomo.
No. Przybliż się do mnie, żeby lepiej było.
Dobra, to jeszcze jedna prawa, próba.
Tak klaustrofobicznie siedzisz. Jakbym cię, nie wiem, jakbym cię krzywdził. Nie, nie dotykaj mnie w ten sposób.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy w Los Santos.
Los Santos Customs. <laughs>
Jesteśmy w Los Santos, stary.
Buenos Aires. <laughs> Dobra. Pamiętam jak z, wiesz, z kim nagrywałem, z Supukujku, o.
<laughs> Subuj kujku.
Supukujku, Subujkujku, Subujkujku.
Dobra, e, subuj wujku.
Subujkujka.
A może nagramy dwa odcinki z tego, z tego, bo widzę, że ja jeszcze muszę dotrzeć, a to zajmie jakieś pięć minut dotarcie tam teraz, w tym momencie.
Musisz tak jakby już być poza terenem wojska, żeby to zaliczyć, jakby wylecieć tak poza teren.
No, ale chodzi mi o to, że teraz muszę tam autem dojechać.
Wiem. To jest długi quest i
pięć kilometrów, to nie wiem ile minut.
to jest taki problem, że pewnie zatrzymamy się w dzisiejszym odcinku na tylko jednym zadaniu. Bo ono jest długie i męczące.
Mogę zrobić trzysta sześćdziesiąt? Czekaj.
Nie, nie baw się, rób zadania.
No, ale ja się też chcę pobawić. W gościu, co chowa dach.
On ci coś pokazał. Ciekawe co? Jaki palec? Który? Jak on się nazywa?
Ten, e, serdeczny.
Jaki serdeczny?
<laughs>
Kto cię serdecznie zapraszał?
No ty mnie tak zaprosiłeś.
To był wyproszny.
<laughs> Wy palec wyproszny. Proszę cię. A jak się włącza światło?
Wyprasza się tym palcem, ta. Środkowy to nie środkowy, tylko wyprośny.
<laughs> Sam jesteś prośny.
A ty jesteś sprośny.
Wyprośny. Ale musisz...
<laughs>
Ale musisz się do mnie troszeczkę przybliżyć, stary, no. Musisz siedzieć bliżej, nie w taki sposób. Dobra, może tak, może tak będzie lepiej. Wiem, że to wygląda...
Hatfu. <laughs>
<laughs> To wygląda, jakbyś mi mia... zaraz miał pocałować.
To wygląda komicznie.
To wygląda komicznie, ale będzie dobry dźwięk. Musisz tak siedzieć, nie moja wina.
Um. Dobra, nie, nie aż tak.
Dobra, nie, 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 dobra, masz rację.
Dobra, lecimy pod bazę.
Dobrze.
Raczej ty, a nie ja.
No, po raz pierwszy obserwujesz, jak ktoś gra na twoim sprzęcie.
Jeszcze Forta będzie trzeba przetestować.
To może Forta jutro, znaczy Boże, dzisiaj też nagramy, ale jutro go wrzucimy. Pojutrze.
Ta, bo, bo dzisiaj zdążymy na spokojnie.
O!
Dobra, jak to Kaluch robi? Drive mistrz. Nie pokazuj mi języczka, jesteś wokół mojej twarzy, Alan!
<laughs> Dobra.
Alan, błagam.
Jedź pod bazę. <laughs> Dobrze, że nie widzicie.
<laughs>
Ale w sumie kamera jest podłączona, to wystarczy ją w ten, w montaż włożyć.
Dobrze, że nie widzicie. Weź ją, weź ją zdejmij, bo... <laughs> Co ty robisz?
Nie no, ona jest i tak wyłączona. Musiałem w programie włączyć ją.
Alan, nie dotykaj mnie tam, hej!
<laughs> Nie, nie, a ja cię nie dotykam.
<laughs> Wiem, bekę robię.
<laughs>
<laughs> Ale siedź rzecz bliżej, no przychyl się tak jak wcześniej.
Nie, nie, bo ja nie mogę tak, no to jest zbyt...
No, no, jak będziesz normalny, to jakoś to przeżyjemy, tak?
<laughs> Dobra, dobra. No do, do wojska dojedź.
Poza tym przyjaźnimy się, nie powinieneś mieć problemu w, w gadaniu blisko mojej twarzy, tak? Bo musisz jakoś... Cholera jasna, jak to
W cztery oczy patrzymy sobie. <laughs>
Patrzymy sobie w oczy. Ale będę miał krzywy kręgosłup po tym odcinku. <laughs>
O Boże. O nie, twoje plecy zrobią coś takiego. Tak zrobią. Taką falę taką zakrzywioną.
Zakrzywiona fala. Mówię ci.
Jaś i Barbara.
<laughs>
Dobra. Chłopie, po słupkach się nie jeździ. Ro rozkułeś to.
Ale jest fajny efekt, patrz.
Dzisiaj śmieszny odcinek, jedyny w sobie.
Patrz.
Jakby tak więcej było takich. Tylko wiesz, w realu jest inaczej niż, w, wiesz, wirtualnie, bo wirtualnie nie ma się z czego śmiać, a, a my tu odwalamy różne rzeczy, jak jesteś u mnie i też rzadko jesteś u mnie i wiesz, to się różne rzeczy dzieją się.
No. A może jeszcze przyjdę do ciebie w piątek?
<laughs> Ale ja nie wiem, czy aż tyle mogę razy, bo to...
Ja bym chciał, ja bym chciał.
No bo wiesz, został nam czwartek, piątek, sobota i niedziela i to jest tak, że nie wiadomo, czy mogę, bo może się przygotowywać do szkoły, czy coś takiego jeszcze. Znaczy, bo ja mam większość rzeczy, ale wiesz.
Ale módl się, żeby nie było szczogów.
<laughs> Ja wiem.
<laughs>
Te, to, to było najlepsze, Skorpion wyskoczył, on patrzy na klawiaturę, gdzie jest przycisk.
Patrzę na klawę, gdzie jest przycisk X D.
Ale on się nie zorientował, to nie orientacja była tam.
No nie wiedziałem, że ja wyskoczyłem, myślałem, że ja nadal jadę.
<laughs> No.
Ale przybliż się rzecz do mnie.
<laughs>
<laughs>
Jak to brzmi? Ej, przybliż się nawet.
Alan nie może ze śmiechu już.
Bo jak to brzmi? Ej, Alan, przybliż się do...
Dobra, bez skojarzeń, to ma być family friendly content. Proszę się do mnie przybliżyć. Przybliż się rzecz do mnie i nie gadaj.
<laughs>
<laughs> Przestań skakać.
Dobra, musisz się skupić, żeby helikopter wziąć. Przecież się nie da zabrać. <laughs>
Jest, jest laser, to może lasera. Będzie szybciej.
Dobra, laser, wiesz, bo laser był w sumie... No w sumie jakikolwiek samolot już, bo... On jest szybszy, <laughs> masz łatwiej.
No czy Titan też jest szybki?
No też.
Ale jest długie wchodzenie do tego.
E, ale to tu masz też łatwiej cię zajść, a tam jest na przykład ciężej, bo jest, wiesz, większy.
No ja patrz, teraz mi zajedzie drogę.
Większy, jak to zabrzmiało. Tylko nie uderz skrzydłem.
Ty, ja się dymię.
No to i tak wylecieć masz tylko, nie? Nawet jak się dymiesz.
Lećcie do góry!
Piątkę! Piątkę!
Nie! Ja czwórkę naciskałem!
Czemu ty skręcałeś?
Nie wiem.
Ja ci mówiłem pięć, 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 jak z angielskiego pięć.
Dobra, muszę czekoladkę zjeść. Dla ener...
Co?
Co to masz za czekoladę? Czemu to wygląda jak plemniki?
<laughs> Nie mów tego na odcinku.
<laughs>
<laughs> Ja uderzyłem czy ktoś, a ty się zesrałeś. Tylko u mnie za bardzo nie jest, bo nie chcę, żebyś okruszył. Możesz tak se, o, tak czasami coś zjeść, ale wiesz, żeby ostrożnie. Miałeś iść na wojsko, a nie zabijać psy mi. Mi się tylko nie uda to czekoladą. Szybko połykają. O ja, jeszcze ten dźwięk.
Nie dotykaj mnie za kolano.
<laughs> Nie, nie rób tak, <laughs> nie rób tak.
I przybliż się do mnie.
Już mi czekoladą tu obrudził trochę.
<laughs>
<laughs> Ja czemu ty tak się zaśmiałeś na dwie sekundy?
Bo ja wstałem i wysiadłem i wsiadłem.
Co jest? Ja myślałem, że to samolot, a to łódka tak nawala.
Ja też.
Ja myślałem, że to balon przez chwilę, jak tak skręciło. Trzy gwiazdki masz. Nie zrobisz tego questa dzisiaj.
No zrobię.
Ostatnia próba, bo wiesz, no już trochę długo to robimy.
O kurde.
Za dużo się skupiłeś na tym.
Nie, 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 nie mogą wiedzieć, co my tu wpisujemy.
Nie! <laughs> No nie. Oby trzeba zaraz tylko odcinek skończyć przez ciebie, bo żeś pokazał już.
Nie, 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 debilu.
Nie działa! Czemu hot dick nie działa?
A, wy, a, a tak naprawdę tam chodzi o, o imię, o tego ten, Dick, co był.
No no, przybliż się do mnie! <laughs> No dobrze, możesz mnie chycić za kark, jeśli chcesz.
<laughs> Ja za co innego mogę?
<laughs> Alan, jest źle, jak jesteśmy razem tutaj ten.
Że mówisz, że mogę za kark.
Jak gadamy przez to, przez ten, no to nie mamy takich tych. A tutaj mnie chytasz za nogę zaraz. Kurde. On mnie podrywa, widzowie. <laughs> Żartuję. Wiem, że jestem hot, ale... Ale nie jestem gejem, wybacz.
No jak się pocisz, to jesteś hot.
Ja pierdolę.
Bo już widać po myszce gorącej. <laughs>
<laughs> Aż czerwona, nie? <laughs>
No.
Boom.
Kurde, stanta myślałem, że zrobisz takiego śmiesznego. Chłopie, gdzie ty się dotykasz?
Co?
<laughs> Nic.
Co? Nie było tematu, pamiętaj. Ja tam muszę dojechać i to zrobić.
Co zrobić? Znam mojej i zrobić to. <laughs>
<laughs> No, też tak zrób łbem, żebyśmy mieli obydwoje krzywe kręgosłupy.
Chłopie, bo taki się znaczek zaraz zrobi na, na kręgosłupie. <laughs>
<laughs> Umarłem.
Chłopie, ty umierasz co chwilę.
Wiesz, jak gra progamer? Tak.
Nie. Chłopie, jakbyś jakąś skrzynkę trzymał w rękach.
<laughs> Jeszcze raz. Chyba to jest jeden challenge na ten odcinek, a drugi na kolejny.
No. Forta trzeba wytestować chyba drugi, tak myślę.
Jest pies?
Ale zrobimy za pierwszym razem, jak dotkniesz klawy, to grasz w Forta. Żeby był od razu odcinek taki, wiesz. Bo ja przy tobie jeszcze testowałem trochę.
No, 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 no.
A u ciebie to pierwszy raz jak wejdziesz, to nagrywamy.
Dobra, bierzemy tego suwa.
No bo tu je, jednak w G T A to wiesz jak ten. Tylko ja na przykład na klawę nie patrzę, a ty cały czas patrzysz. Ja...
No bo ja czasami muszę, bo ja... To jest numeryczna tu.
Ja nawet... Ja nawet tak patrzę.
<laughs> I tak grasz.
I gram.
No ale stary, no tu jest numeryczna, no ja, ja muszę jednak patrzeć. Że, bo ja nie gram nigdy na numerycznej, cześć.
A, a wiesz, że tak jak ty przekrzywiłeś, to grałem ci? Pro playerzy? Oni, oni grają coś takiego i tak grają. Mają tak klawę zrobioną.
Czemu mi się tak lepiej gra, nie wiem. Jestem pro.
Ale tak, ale tak robią, przekrzywają tak i tak grają. I tam mają y, daleko tą rękę. Ciekawe do czego.
Alan. <laughs>
Za dużo skojarzeń. <laughs> Ciekawe po co sięgają.
Ja pierdolę, to to jest.
Po czekoladkę. <laughs>
Tutaj jest baza wojskowa, w tym miejscu.
No, zapamiętałem po tym figlu takim zakrzywionym.
Ja.
Ale czekaj, czy ja coś źle, złego powiedziałem?
Zakrzywiony figiel.
<laughs> Zakrzywiony figiel.
<laughs> No tak powiedziałeś.
Ale jak to brzmi, zakrzywiony figiel? W ogóle co to oznacza figiel?
Ale ty to powiedziałeś. Nie wiem, czy jest takie słowo nawet.
Może bardziej figl. Nie, nie wiem jak się...
Ty patrz, jaki mam czerwony lakier tu z tyłu. Fajne?
Pa, jaki nowy lakier. <laughs> Nie?
<laughs> Widzowie, to nie krew, to wcale nic złego, to jest po prostu lakier.
Lakier do ust.
Po! Jaki drift!
Lakier do ust.
<laughs> Co? Lakier, lakier do ust to szminka.
A, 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 wiesz, a wiesz co pani mówiła? Że na usta się nie mówi wargi.
Co mówi? Co, co, co?
Że na usta nie mówi się wargi.
O, puma.
A pamiętasz, dlaczego się nie mówi wargi?
<laughs>
<laughs> Jak ktoś zna, to piszcie w komentarzach. <laughs>
Ale no musisz się przybliżyć bliżej do mnie i się drzeć głośniej.
A.
<laughs> O.
Nie!
Motocyklista.
O, uratowałeś go.
Pa! Stoi! <laughs> Ratowałem go przed policją. O patrz, rowerzysta.
<laughs>
Jak policja go obroniła, widziałeś to?
Ale to, to nie był rowerzysta, też myślałem, że rowerzysta to jakiś motocyklarz. Motocyklarz jest takie coś.
Nie.
Jak jutro będzie ciepło, to idziemy na pole. Bo dziś, znaczy może dzisiaj też pójdę. Bo wiesz, jesteś u mnie, to może i tak jeszcze pójdę. Se przy, prze się przej. <laughs> Miałeś zadania robić. Ostatnia próba. Teraz, jak nie dasz rady, to koniec odcinka.
A może wymienię na jakiś e, szybszy samochód, bo...
Nie, bo, ale to wygląda jak Passat, co nie? Albo jak takie stare Audi.
Bo to, bo to jest Passat. Nagrywamy film. Wywalaj ode mnie.
To jest jak takie stare Audi. <laughs> To wygląda.
Nie!
On tak zawsze. Dlatego nie pytaj się, czemu ktoś mi przeszkadza.
Nie.
Co? Co?
<laughs> Ja to poczułem.
Gdzie popatrzyłeś? Ja nie wiem dalej. To się zasikał, to się idę do toalety. Czekaj.
Ja to poczułem. <laughs>
Dobra.
Dwa. Idę grać, idę grać jak progamer. Jak zrzucisz, to będzie pewnie na mnie, co?
Nie rób nic.
Ja nic nie robię. Jadę.
Ty nic nie robisz.
Jadę samochodem.
Ta jasne.